Kochamy nasze zwierzaki. Lubimy pogłaskać kota czy pobawić się z psem, ale sierść, którą po sobie zostawiają, to prawdziwa udręka. Zawsze pozostaje futrzany bałagan. Jak pozbywasz się kłaczków, zabrudzeń i ich łupieżu na twoich ubraniach? To takie nieestetyczne. A sierść na kanapie? Z pewnością wypróbowałeś już wiele rolek, aby ją usunąć, ale żeby zrobić to dokładnie, musiałbyś zużyć całą rolkę. Jak więc pozbyć się uporczywej sierści? Przedstawiamy Fur Free, rewolucyjną, całkowicie nową i bardzo szeroką szczotkę, która usuwa sierść i kłaczki, a następnie pozbywa się ich za pomocą samoczyszczącego pojemnika. Fur Free to szybsze i łatwiejsze rozwiązanie niż te, które sprawdzałeś do tej pory. Dzięki dwustronnej konstrukcji czyści dwa razy więcej i dwa razy szybciej niż inne szczotki. To takie proste. Użyj pojemnika, a szczotka będzie czysta i gotowa do ponownego użycia. Wystarczy kilka ruchów Fur Free, a cała powierzchnia zostanie oczyszczona z sierści.
Cześć, jestem Jenny, a to jest Charlie. Jeśli masz pupila w domu, to wiesz, jak to jest sprzątać jego sierść, która jest wszędzie. Na kanapie, na której śpi w ciągu dnia, na twoim łóżku, gdzie przytula się do ciebie w nocy. Ale najgorsza jest sierść, która zostaje na twoich ubraniach. Ale spójrz na to. Wystarczy jedno pociągnięcie, a cała sierść znika w kilka sekund. A ponieważ szczotka jest dwustronna, dla jak najlepszego rezultatu po prostu użyj drugiej strony, przeciągając w przeciwnym kierunku. To takie proste. Włóż szczotkę do pojemnika, a po wyciągnięciu cała sierść zniknie i szczotka będzie ponownie gotowa do użycia. Od teraz korzystam tylko z Fur Free, szczotki do usuwania sierści i kłaczków.
Wow, it even cleans carpet.
Wyczyści nawet dywan. Kto lubi wyciągać ciężki odkurzacz za każdym razem, gdy chce posprzątać sierść po swoim pupilu?
Who wants to pull out a heavy vacuum every time you want to clean up a pile of pet hair? Or maybe you've used one of these, the old-fashioned lint brush.
A może znasz to rozwiązanie? Nieskuteczną szczotkę do kłaczków?
Now look, it's got such a small space.
Spójrz, jak małą ma powierzchnię.
It only goes in one direction.
Użyjesz jej tylko w jednym kierunku i tak trudno ją wyczyścić.
Who wants to clean that? And then there's this.
I jeszcze to.
What about the tape rollers?
Co powiesz na taką rolkę?
How many of these sheets do you have to use?
Zużywasz jej dużo, a jak się skończy, musisz kupić nową.
And then when you're done, you have to replace that. That can get really expensive.
To może okazać się naprawdę drogie.
But watch this.
A teraz spójrz na tę sierść.
Look at all of this pet hair.
Dzięki Fur Free masz bardzo dużą powierzchnię do oczyszczenia.
With the Fur Free, you have such an extra large cleaning surface. You just give it a wipe and that pet hair is gone.
Jedno pociągnięcie i sierść znika.
And then, because it's double-sided, just give it a flip and now you're going to be able to clean that whole area.
A ponieważ szczotka jest dwustronna, wystarczy odwrócić, a wyczyścisz całą poduszkę.
Then when you're done, it's so simple.
To takie proste. A kiedy skończysz, włóż Fur Free do samoczyszczącego pojemnika.
You just dip your Fur Free right into the self-cleaning canister.
Kiedy wyciągniesz szczotkę, będzie całkowicie czysta i gotowa do ponownego użycia.
Then when you pull it out, it's completely clean and ready to use again. Then we just simply detach the base, and now all that pet hair comes right out.
Następnie odczep podstawę, a z łatwością wyrzucisz sierść do kosza. Nie ma nic tak praktycznego i prostego jak Fur Free.
There's nothing as fast and easy as Fur Free.
Skuteczne działanie rewolucyjnego Fur Free opiera się na 1000 specjalnie zaprojektowanych mikrowłókien. Działają na sierść jak magnes. Zgarniają nawet najmniejsze zabrudzenia, włosy i kłaczki. Samoczyszczący pojemnik to system odrębnych mikrowłókien, aby oczyścić szczotkę Fur Free. Uwielbiam bawić się z moim kotem. Bardzo lubi się przytulać. Nie mogłam pozbyć się jego sierści do momentu, aż odkryłam szczotkę Fur Free. Jest tak łatwa w użyciu. Jedno pociągnięcie wystarczy, aby usunąć z ubrań całą sierść. Uwielbiam Fur Free za to, że tak bardzo ułatwia mi życie.
Kiedy rano szykuję się do pracy, nie mam czasu, żeby używać rolek. Z Fur Free przeciągam po materiale, wkładam do samoczyszczącego pojemnika i gotowe. Mogę wyjść do pracy. Nie ma nic prostszego.
Spójrz na tę sofę. Timber, gdybyś korzystał z jednej z tych staromodnych szczoteczek do kłaczków, używałbyś jej tylko w jednym kierunku. Dodatkowo są tak małe, że czyszczenie zajęłoby wieczność, więc co z tym zrobić? Dzięki Fur Free masz tak dużą powierzchnię czyszczącą, że będziesz w stanie oczyścić duży obszar za jednym razem. Spójrz na te wszystkie włosy. Szczotka jest dwustronna. Po prostu odwróć ją, a wyczyścisz całą powierzchnię za jednym pociągnięciem. Kiedy skończysz, włóż ją do samoczyszczącego pojemnika i po chwili jest znowu gotowa do działania. Nie używaj wody i nie marnuj czasu na odklejenie kolejnych taśm na rolce. Nie masz zwierzęcia? Korzystaj z Fur Free wszędzie tam, gdzie chcesz usunąć nitki, kłaczki, włosy, łupież ze swoich ubrań, a także z tapicerki samochodu. Fur Free znacznie ułatwia życie, a także oszczędza Twój czas i pieniądze. A teraz czas na porównanie Fur Free ze staromodną rolką do kłaczków na fotelach samochodowych. Jak widać, na siedzeniach jest mnóstwo sierści. Rolka nie sprawdza się zbyt dobrze. Wszędzie pozostawia włosy. Ale Fur Free ma wyjątkowo dużą powierzchnię. Kilka pociągnięć po tapicerce, ruchów w pojemniku i fotel jest czysty. Łatwo i szybko. Nie ma porównania między innymi metodami a Fur Free. Oto jak zamówisz swój. Właśnie teraz.
Kochamy nasze zwierzaki. Lubimy pogłaskać kota czy pobawić się z psem, ale sierść, którą po sobie zostawiają, to prawdziwa udręka. Zawsze pozostaje futrzany bałagan. Jak pozbywasz się kłaczków, zabrudzeń i ich łupieżu na twoich ubraniach? Przedstawiamy Fur Free, rewolucyjną, całkowicie nową i bardzo szeroką szczotkę, która usuwa sierść i kłaczki, a następnie pozbywa się ich za pomocą samoczyszczącego pojemnika. Fur Free to szybsze i łatwiejsze rozwiązanie niż te, które sprawdzałeś do tej pory. Dzięki dwustronnej konstrukcji czyści dwa razy więcej i dwa razy szybciej niż inne szczotki. To takie proste. Użyj pojemnika, a szczotka będzie czysta i gotowa do ponownego użycia. Szczotka Fur Free szybko i łatwo usuwa nawet największe zabrudzenia. Jak skończysz, wsuń ją z powrotem do samoczyszczącego pojemnika, aby całkowicie pozbyć się sierści. Skuteczne działanie rewolucyjnego Fur Free opiera się na 1000 specjalnie zaprojektowanych mikrowłókien. Działają na sierść jak magnes. Zgarniają nawet najmniejsze zabrudzenia, włosy i kłaczki. Samoczyszczący pojemnik ma również wbudowane mikrowłókna, aby oczyścić szczotkę Fur Free. Zwolnij zacisk podstawy pojemnika, aby go opróżnić. Teraz w końcu pozbyłeś się tego, czego nawet nie widziałeś. Czarne włosy na białych spodniach? Użyj Fur Free. Puszysta sierść na czarnej sukience? Użyj Fur Free. Meble, poduszki, koce i prześcieradła. Wszystkie są czyste, bez kłaczków i sierści. Nie ma prostego rozwiązania, aby pozbyć się sierści w twoim samochodzie. Spraw, aby legowisko twojego pupila było czyste. Po co używać ciężkiego odkurzacza, aby usunąć sierść zwierząt? To kłopot. Zwykłe staromodne szczotki mają tylko jedną stronę i są trudne w czyszczeniu. Rolki szybko się zużywają. Wystarczy kilka pociągnięć Fur Free, a cała powierzchnia jest znów czysta i bez sierści. Kiedy skończysz, włóż szczotkę Fur Free do samoczyszczącego pojemnika. Nigdy nie będziesz musiał kupować nowej.